Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem maDeus, a to jest kolejny odcinek Minetown. Bodajże już piąty. I cóż chciałbym wam w tym odcinku pokazać? Poza tym, że pokończyłem pewne rzeczy, kilka zostało zrobionych i tak w trochę nietypowy sposób się z wami witam, bo na łódce. I teraz pokażę dlaczego. Zaraz. O! I już. Pokazuje się oczywiście. Oj, oj, oj. Oczywiście ładuje się to wszystko, jak widzicie. Co przede wszystkim bardzo fajnie to wygląda. To wszystko tutaj. Zrobiona ta przystań, ta dzielnica portowa. I muszę wam powiedzieć, że ona jest już prawie skończona. Tylko zostało tam, gdzie ta łódeczka? O, chodź tu łódeczko. Zostało prawie wszystko zrobione. Tylko kilka detali. Najwyżej do dokończenia. O, na przykład tutaj w tym miejscu jeszcze domek drugi powstanie. Kolejny. Tutaj takie niektóre ciasne uliczki. Domek tego typu już wam pokazywałem ogółem ze środka. On wygląda tak, jest w nim dwa razy więcej miejsca, nawet znacznie więcej miejsca w każdym razie niż w tym takim ciasnym kwadratowym 5x5 domku, niż w tym takim, o, tego typu. Co jeszcze? Oczywiście zainstalowałem sobie Ray Minimap, które jest bardzo przydatne, bo przede wszystkim jak się gdzieś zgubię, to nie będę musiał szukać po świeczkach, po pochodniach po prostu drogi powrotnej do miasta, tylko po prostu oznaczyłem sobie punktem na żółto Minetown i jest. Oraz też tam jakieś inne jeszcze rzeczy i death pointy ewentualne. I tutaj jeszcze jest drugie miejsce, w którym ma być budynek. Więc tutaj dwa tylko budynki do dobudowania, ale ogółem no tutaj w sumie dzielnica portowa jest zrobiona, tylko jeszcze się tak zastanawiałem, na serio szczególnie, nad tym, czy na serio postawić tutaj statki w tej przystani. To będzie bardzo ładnie wyglądać, tyle czy będę mieć na tyle sporo czasu.
Nie wiem, jeszcze się zastanowię nad tym. Na pewno wiem, że będę musiał drugą stronę, po drugiej stronie miasta, po drugiej stronie rzeki zrobić resztę miasta, bo głównie rozwijałem się tutaj, od strony morza do rzeki, natomiast po drugiej stronie jej w ogóle nie rozwijałem. No, jak widzicie tutaj teraz na podglądzie mapy mamy drugą stronę rzeki jakby po lewo, po lewej stronie mapy, że tam są takie, jest dużo miejsca do budowania. Tam się będę głównie rozbudowywał, ale to już zobaczymy na przyszłym odcinku. A na razie póki co, co jeszcze mam wam do pokazania dzisiaj? Poza tą przystanią już tak właściwie powiedzmy, że dokończoną prawie. Uznałem jeszcze taki jeden ciekawy pomysł, żeby wszedł w życie. Tu mamy katedrę, co nie? Ja miałem wybudować katedrę. Chciałem zrobić coś takiego, że przy katedrze, żeby było cmentarzysko, tak jak to się robiło. Ale to nieładnie by wyglądało, tak płynie się i tutaj cmentarzysko zaraz przy porcie. To jakoś dla mnie było trochę niesmaczne i ten pomysł od razu wyrzuciłem. Ale miałem tutaj taką górę fajną i proszę. Zrobiłem kryptę i takie, oj, takie fajne zejście podziemne. Tutaj krypta na serio bardzo fajnie mi wyszła. W każdym razie takie jest moje odczucie, nie wiem jak wasze. W razie czego napiszcie po prostu w komentarzach. I bardzo mi się podoba to przede wszystkim, że tutaj są te nagrobki. Tych nagrobków tutaj nie ma dużo, tam powiedzmy, że tutaj po dwóch Steve'ów wejdzie do takiego jednego dołka, więc tutaj nie wiem, tak po jednej stronie 3, 3, 2, to tutaj 8, 16, 16 razy 2, no 36. W samym mieście też tam jakoś nie za dużo jest ludzi, tak gdzieś około 60, tak po tym jak liczyłem te domki, bo czasami lubię się tak pobawić, żeby policzyć, ilu to tam ludzi moich mieszka. Jeszcze fajny jest ten motyw, że tutaj użyłem lian, zastosowałem liany. To jest przede wszystkim bardzo fajne, bo to pomieszczenie wygląda na bardzo postarzone, przede wszystkim takie opuszczone, odludniałe, że po prostu tutaj jakby te zarośla zarosły, bo dawno ktoś tego miejsca nie odwiedzał. No, w sumie sam pomysł był fajny, tylko ciągle się zastanawiam, czy nie zrobiłem trochę tego za małego, tak, czy dalej by nie pójść po prostu szerzej, ale to może wraz z rozrostem miasta to po prostu już cmentarz przeniesie się gdzieś na zewnątrz po prostu, gdzieś poza miasto. No i tutaj mamy kryptę.
Co jeszcze tak właściwie mam wam do pokazania w Minetown? W sumie, o, tutaj chciałem, żeby coś powstało, bo tutaj tak sporo miejsca było przed ratuszem i nie chciałem budować żadnego domku, żeby to tak nie wyglądało, że ratusz będzie zasłonięty przez domek. Dlatego postawiłem tutaj trochę jakoś tak mało kreatywny, ale rzeźbę. To jest niby taka rzeźba, taki menhir, taki posąg, coś po prostu postawione. Często bywa tak, że po mieście chodząc stoją jakieś kamienie i na kamieniach są tabliczki ku pamięci kogoś tam i kogoś. Ja tabliczek tutaj nie zostawiałem, choć myślałem o tym, ale na razie póki co nie mam komu ku czyjej pamięci składać tego menhiru. Więc po prostu postawiłem to, to takie jest proste, ale jednak takiegoś przyjemniej się tędy teraz dla mnie przechodzi. I co jeszcze? O! Poza tym, że lagi. Co jeszcze? Tutaj oczywiście działeczki porobione na przyszłe domki. Tutaj katedrę, nie katedrę, a kościół będzie trzeba postawić. Tutaj domki, kolejne domki. Się zastanawiałem, co tutaj postawić. Najpierw myślałem o tym, że może sąd strzelić sobie taki maleńki, ale to by było za małe, zbyt małe pomieszczenie, zbyt mało, nie pomieszczenie, tylko zbyt mały obszar. Potem uznałem może jakąś świątynię, taką małą, taką świątynkę czy coś, ale kurna, no kościół i świątynia zaraz obok to jakoś tak nie do końca. Choć może to być miasto wieloreligijne. Nie wiem, nie czepiam się, jeszcze się zobaczy. Tutaj natomiast będzie stał dworzec kolejowy. Ogółem zamysł już dworca kolejowego mam gdzieś tam na papierze, ogółem też w głowie, mniej więcej z czego go zrobię i jak, ale to się pewnie jeszcze okaże dokładnie w praniu, jak on będzie ostatecznie wyglądał, bo może mi się coś odwidzieć, że będę chciał, żeby inaczej jednak coś było poukładane lub zrobione. Oraz tutaj domki porobione też tego nowego, w tym nowym stylu, tutaj jeszcze niedokończony oczywiście, ale to już niedługo. <coughs> Przepraszam. No i tutaj też spore miejsce. A na co to miejsce? W sumie na razie póki co nie będę wam zdradzał. Powiem wam, że tutaj będzie stało coś wielkiego. A co, to już możecie się domyślać. Tak właściwie to W sumie wszystko w tym odcinku, poza tym, że pociągnąłem drogę przede wszystkim tą taką długą, dużą, główną. Nie tylko tam, że połączyłem... O, creepery. Nie tylko tam, że połączyłem już tą drogę, ale że pociągnąłem ją tutaj, zrobiłem most i pociągnąłem ją już na serio tutaj daleko, bo tutaj nawet do krów. Proszę, jeszcze tylko to do wypełnienia i tutaj. Ale póki co to jeszcze nie będę na razie póki co tutaj nic robił, bo będę musiał najpierw tam przede wszystkim skończyć, postawić te wszystkie domki, które muszę postawić. Tam będę musiał postawić jeszcze dworzec, zrobić i no sporo roboty mnie czeka, a dopiero później się zajmę budową tutaj takiego większego portu, rozrostu, bo po tej stronie jest morze, po tej stronie jest morze, więc to miasto w sumie tak fajnie jest położone, fajnie umiejscowione, że między morzami i jeszcze nad rzeką. Więc to daje pewne możliwości. No dobra. No tak właściwie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że nie przynudzałem tak długo, ale i tak odcinek nie był zbyt długi. Myślę, że spodobało się Wam kilka pomysłów, które tu przedstawiłem. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o kciuku w górze, który naprawdę motywuje mnie do pracy. Wiem, że się nie pojawia tych kciuków za dużo pod filmikami, ale gdybyś, nawet jeżeli jesteś przypadkowym widzem i wysłuchałeś ten filmik do końca, obejrzałeś go do końca, to byłbym Ci na serio wdzięczny, gdybyś zostawił ten kciuk do góry i komentarz konstruktywny o tym, co Ci się w razie czego nie podobało. Dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy i do następnego odcinka. Cześć!